Drugi rok na medycynie miał być dla mnie tylko formalnością, ale okazał się moją największą lekcją na tych studiach. Cześć, jeśli jesteś nowy na tym kanale, to ja jestem Michał i aktualnie studiuję na piątym roku kierunku lekarskiego. Założyłem ten kanał głównie po to, żeby dzielić się różnymi pomysłami i sposobami na bardziej produktywne i generalnie szczęśliwe życie. Ale dzisiaj nie do końca o tym. W tym materiale chciałem przybliżyć Wam, jak wyglądał mój drugi rok kierunku lekarskiego. Generalnie postawiłem sobie za cel nagrać przynajmniej jeden materiał na temat każdego roku tych studiów, tak żeby dać ich pełniejszy obraz. Także dzisiaj przyszła pora prześwietlić drugi rok kierunku lekarskiego, a uwierzcie mi, jest co diagnozować. Moją opowieść o drugim roku powinienem zacząć od zarysowania kontekstu, w którym mam nadzieję już nikt z Was nigdy nie będzie musiał się znaleźć. A mówię tutaj o pandemii. Z oczywistych względów większość zajęć odbywała się online i nie miałem możliwości spróbować, posmakować tej przyjemności, która płynie z zajęć praktycznych. Chyba nikt specjalnie nie przepada za kolokwiami czy różnego rodzaju testami, ale prawda jest taka, że one niesamowicie motywują i dają kopa do pracy. Wcześniej tak naprawdę moje życie składało się z uczenia się od jednego testu do drugiego, a tutaj nagle to zniknęło. <laughs> Nie oszukujmy się, takie zaliczenie online nie jest specjalnym wyzwaniem. Oczywiście testy są głównym bodźcem, ale nie jedynym, bo brakowało także znajomych, którzy pocieszyli, ale też zmotywowali i popowiedzieli trochę o tym, jak oni się uczą, czego już się nauczyli. I nie namawiam tutaj do porównywania się do innych, jestem od tego daleki, ale no, nie ukrywajmy, że to też motywuje. I mój drugi rok przebiegł w poczuciu ogólnie zmarnowanego czasu, co tylko mnie dobijało i jeszcze bardziej zniechęcało do nauki. Chociaż brzmi to bardzo pesymistycznie, to wcale nie patrzę na to dzisiaj z takiej perspektywy. Uważam, że to wszystko było mi bardzo potrzebne i dało dodatkowego kopa na kolejne lata tych studiów. Ale najwyższy czas, żebym przedstawił Wam ten drugi rok. Składają się na niego cztery przedmioty. Cztery główne przedmioty i więcej pomniejszych. Fizjologia, patofizjologia, biochemia i mikrobiologia. Jestem już w połowie piątego roku i mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że są to najbardziej teoretyczne przedmioty, jakich doświadczyłem przez wszystkie lata tych studiów. I tak jak pewnie niektórym to się będzie bardzo podobało, tak mi kompletnie to nie leżało. Generalnie nie są to też trudne przedmioty, ale bardzo obszerne i szczerze z dzisiejszej perspektywy uważam, że bardzo przydatne, szczególnie fizjologia, której naprawdę żałuję, że nie uczyłem się mocniej, bardziej intensywnie. Przyszli drugoroczniacy, zwróćcie uwagę na fizjologię i patofizjologię, bo potrafi wyjaśnić dużo zagadnień medycznych bez wkuwania ich na pamięć. Żaden z wymienionych przedmiotów specjalnie mi nie leżał. Dodatkowo brak zajęć praktycznych sprawił, że nie widziałem sensu w tym, żeby siedzieć i wkuwać kolejne linijki z tekstu, skoro nie mają one dla mnie większego znaczenia. W pewnym momencie w ogóle przestałem czuć sens studiowania dalej medycyny. Widziałem ją tylko jako szereg różnych nic nieznaczących kolokwiów i zaliczeń, które doprowadzają mnie koniec końców do egzaminów, które i tak nic nie znaczą i nawet nie uczą mnie specjalnie tej medycyny, o której tak marzyłem. Jedna rzecz znowu wzbudziła we mnie zainteresowanie tematami medycznymi i były to książki medyczne. Naprawdę polecam komuś, kto troszeczkę stracił zapał do tematu, którym wcześniej się jarał, sięgnąć po książkę, która wcześniej go interesowała. Przypadki medyczne czy zabiegi, które były w nich opisywane, sprawiły, że znowu poczułem to coś, znowu zechciałem uczyć się tych wszystkich bezsensownych faktów. One są bezsensowne. Wtedy, kiedy ich się uczycie na drugim roku, są kompletnie bez sensu. Natomiast potem z biegiem czasu zaczniecie dostrzegać, że to wszystko się układa w całość. Drugi rok studiów miał też swoje pozytywy. Chciałem zerwać z tym poczuciem bezsensowności i traconego czasu. Miałem tego w pewnym momencie po prostu dość, czułem się ze sobą źle, więc zacząłem robić różne ciekawe i dziwne rzeczy, żeby mieć poczucie robienia czegoś, czegokolwiek i w ten sposób rozpoczęła się moja internetowa kariera. Zacząłem od streamowania gier dokładnie, Dark Soulsów. Nie wiem, czy można to znaleźć jeszcze na Twitchu, ale jeśli tak, to możecie poszukać. Nazywałem się Potężny Gracz i grałem w takim hełmie i zbroi, pokonywałem kolejne bossy w Dark Soulsach i sprawiało mi to dużą przyjemność. Jednak prawda jest taka, że nie było tym, na czym powinienem się skupić, bo zamiast poświęcać czas na uczenie się do kolejnych kartkówek czy wejściówek, które łatwo zaliczałem, bo były online, to ja siedziałem i grałem i właśnie tam przekierowywałem większość mojej energii. Niemniej jednak sprawiało mi to wielką przyjemność i myślę, że dzięki temu, że wtedy to się zdarzyło, teraz mogę do Was mówić. Tak mijały mi kolejne dni. Fajnie się bawiłem, streamowałem, niespecjalnie dużo się uczyłem, choć coś tam się starałem. No i przyszły końcowe egzaminy. Przyszła wielka napinka i okazało się, że materiału jest za dużo, żeby w tak krótkim czasie go przyswoić, nawet jeśli większość zajęć mam online i praktycznie nie muszę wychodzić z domu. Tego wszystkiego dochodził coraz większy, potem wręcz paraliżujący już stres, z którym wtedy po prostu nie potrafiłem sobie poradzić. Nie umiałem sobie wytłumaczyć tego, że nic jeszcze nie jest stracone. Dla mnie ten rok już przepadł. Ja już widziałem świat w czarnych barwach i widziałem, jak rzucam te studia albo z nich wylatuję. No jakby oba scenariusze kończą się tym samym. Nie jestem już więcej studentem medycyny. Egzaminy po drugim roku wyglądały tak, że patofizjologia była połączona z fizjologią w jeden duży egzamin. Biochemia, z tego co pamiętam, była oddzielnie, a mikrobiologia z biologią medyczną, czyli przedmiotem, który mieliśmy jeszcze na pierwszym roku, o którym już w ogóle kompletnie zapomniałem. I tak, żeby zdać każdy z tych przedmiotów, zabrakło mi 4 punkty za każdym razem. Na końcu już na mikrobiologia była ostatnia, którą zdawałem i wtedy myślałem, że to już jest nieśmieszny żart, że ponownie to są 4 punkty do tych upragnionych 60%.
I świat mi się wtedy trochę zawalił. Tak naprawdę nigdy niczego nie oblałem w mojej karierze, nie tylko akademickiej, ale generalnie szkolnej. Zawsze byłem tym wzorowym uczniem. A tu nagle przychodzi naprawdę kubeł z lodowatą wodą, który wtedy mnie obudził i uświadomił, że życie to nie tylko kwiatki i róże i nie zawsze będzie mi wychodzić, a szczególnie nie wtedy, kiedy się nie przyłożę. I nie jestem ani żadnym geniuszem, ani nie jestem nikim specjalnym i muszę pracować tak samo ciężko, a może i ciężej niż wszyscy dookoła. Generalnie to zdarzenie miało niebagatelny, kolosalny wpływ na moje późniejsze akademickie życie, no i generalnie życie w ogóle. Przede wszystkim teraz mniej się stresuję, bo udowodniłem też sobie, że niezdany egzamin to nie jest jakaś tragedia. Musisz się uczyć, żeby zdać egzamin, ale czasami to nie wystarcza. Czasami musisz do czegoś podejść inaczej, przeanalizować swoje błędy i właśnie taką szansę dają kartkówki, egzaminy i testy. Mają nam pokazywać, czego jeszcze nie umiemy. Nie, w większości oczywiście nie mają nas udupić, a jedynie dać impuls do może zmiany taktyki albo opanowania obszaru, który wcześniej nam trochę umknął. To zdarzenie też otworzyło mi trochę drzwi do tego świata efektywnej nauki. Wcześniej jedyne co robiłem, to czytałem w kółko książki. Moim największym flexem podczas tego, gdy uczyłem się do matury, było to, że przeczytałem Campbella parę razy i Willego i to może robiło na mnie wrażenie kiedyś, ale teraz bym się stuknął w głowę i powiedział, po co? To było kompletnie bez sensu. I tak samo uczyłem się do wszystkich tych trzech przedmiotów. Fakt, czasu było za mało, żeby opanować ten materiał, ale przy dobrej taktyce ten czas wystarczał. Także nie tylko ważne jest to, ile się uczymy, ale jak się uczymy. Tak jak pierwszy rok zdecydowanie nadal do dzisiaj jest moim ulubionym, tak sequel niespecjalnie przypadł mi do gustu, ale bardzo go doceniam i cieszę się, że to wszystko mnie spotkało. Uważam też, że każdy na studiach medycznych, naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. I to, że mi ten rok nie przypadł do gustu i te konkretne przedmioty mi nie przypadły do gustu, nie oznacza, że tobie też nie przypadną. <laughs> Może drugi rok będzie właśnie twoim ulubionym, dlatego nie zniechęcaj się proszę po obejrzeniu tego filmu, ani nie nastawiaj się negatywnie do tego, co cię czeka po pierwszym roku. Dzisiaj materiał trochę inny niż wszystkie dotychczasowe na moim kanale, trochę bardziej pogadankowy, mam nadzieję, że nie przegadany. Jeśli ten film Ci się podobał, daj mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę pod tym materiałem i pamiętaj, żeby zajrzeć na mój kanał i zasubskrybować, bo wtedy nic Cię na pewno nie ominie. Ślicznie Ci dziękuję za poświęcony mi czas i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym materiale. Trzymaj się. Cześć!